Dobry.
Dobry.
Co jest u pana do sprzątnięcia?
Je do posprzątania działka.
Tak.
Do zabrania jest samochód.
Który?
Stary tam taki stoi. Do lekkich poprawek lakierniczych jeszcze można jeździć.
Koło urwane. Szyby nie ma. Ten samochód mogę wziąć, a za darmo. Mówię za darmo.
Kiedyś dawali pięć stów.
Tak, a teraz nie dają nic. Przepisy się pozmieniały. Teraz pan powinien dopłacić za to, że brakuje szyby. Może mi pan nie wierzyć. Ostatnio dawałem e, samochód na kasację. Nie był cały. Nie zapłacił mi ani grosza.
No dobrze, to bierz go pan za darmo, tak? Tylko, żeby go sprzątnąć.
No nie, nie, ja, ja mówię, ja mówię, nie, ja mówię jak jest.
Jak się da, to zabierać.
Dobrze. I co jeszcze jest do zabrania, jak można?
Tam mamy jakieś beczki, trampolinę.
Te beczki, to co jest na beczkach?
Tak.
I tam trampolina, tak?
Tak. Jest złom tutaj, co widać. Takie drobniejsze już rzeczy.
Możemy tam przejść się?
Pewnie. Te rowery, kable.
To to, to wszystko?
To wszystko.
No to zaczynamy ładować.
Panie Edku!